Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, jak się macie? Moi drodzy, nazywam się Mateusz Kusznierewicz i dzisiaj poprowadzę wspólny spacer Power Walk z Warszawy. Tak, tutaj jestem, spaceruję sobie po dzielnicy Anin. Właśnie skręcam w ulicę Stradomską, z której? Z szóstej poprzecznej. To tak, jeśli chodzi o dokładną lokalizację. Ciekaw jestem, gdzie wy jesteście i co teraz robicie. Bardzo się cieszę, że duża grupa stałych bywalców naszych Power Walków już się zameldowała o 6:15 tradycyjnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Ale wiem też, że wiele osób odsłuchuje tych naszych Power Walków i dołącza do nas trochę później. No, nie każdy chce, lubi albo potrzebuje wstawać tak wcześnie i jesteśmy z tym okej, co nie? Moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, czego nauczyłem się w sporcie, jak dawać sobie radę ze stresem, napięciem i takim, można by powiedzieć, też sposobem myślenia, podchodzenia do bardzo, no można powiedzieć, stresujących sytuacji. I to, co Wam powiem, jest o tyle może ciekawe i może Wam się przydać, że ta technika, ten sposób może się przydać właśnie nie tylko w sporcie, ale także i w normalnym życiu, w pracy, ale i w życiu prywatnym. Sami ocenicie, jak to zadziała. No dobrze. Najpierw zacznę od tego, żeby powiedzieć Wam, albo może zadać pytanie, dlaczego się denerwujemy? Z jakiego powodu albo z jakich powodów? Ja widzę dwa główne powody. Pierwszy to jest dlatego, że nam zależy. Nam po prostu na czymś zależy. I to powoduje tak zwane napięcie, bo bardzo chcemy to zrobić, osiągnąć, zrealizować. No naprawdę to jest bardzo ważny czynnik. Ale nie jedyny, bo drugim czynnikiem wpływającym na nasze zdenerwowanie jest to, że często jesteśmy nieprzygotowani, niegotowi i będziemy to robić być może nawet czasem po raz pierwszy. Ale nie zawsze, czasami po raz drugi, trzeci, ale no nie czujemy się, że jesteśmy w pełni gotowi i I z dużym prawdopodobieństwem zrobimy to, co trzeba, tak jak należy. I to jest drugi bardzo ważny także czynnik wpływający na nasze zdenerwowanie. Czyli pierwsza rzecz to jest to, że nam zależy, a druga, że jesteśmy nieprzygotowani. Jeśli chodzi o tą pierwszą rzecz, no to myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość, bo jeżeli nam na czymś zależy, to się to może przełożyć na to, że będziemy bardziej się starać, przyłożymy się bardziej do czegoś. No wiadomo, włożymy więcej serducha też w to, co robimy. Natomiast jeśli chodzi o brak przygotowania i niegotowość, no to tutaj można by trochę więcej podyskutować, co można było zrobić wcześniej, a jak się przygotować. Ja to sam po sobie widziałem, szczególnie za czasów, kiedy chodziłem do szkoły. Czy to podstawowej, czy później liceum, czy na studia, to kiedy byłem z czegoś naprawdę bardzo dobry i jeszcze dobrze przygotowany, to tego stresu i napięcia i poddenerwowania miałem z wiadomych względów dużo mniej niż wtedy, kiedy na ostatnią chwilę z czegoś starałem się nauczyć i wiedziałem, że mam braki informacji, wiedzy na ten temat. No to wtedy tak naprawdę marzyłem, żeby szybko się to skończyło, albo żebym miał farta i żeby na tym sprawdzianie czy egzaminie pojawiło się pytanie, na które akurat znam odpowiedź. Ale zrobiłem taki krótki wstęp do tego, bo zauważyłem na przestrzeni lat uprawiania sportu, ale także i wiedzy i w ogóle działania w biznesie, że świadomość tej przyczyny, powodu, dlaczego się denerwujemy, dlaczego pojawiają się u nas takie emocje, jest niesłychanie istotna i jest ważnym, nazwijmy to, fundamentem, na którym można w przyszłości albo tuż za chwilę zbudować, że tak powiem, sposób na to, czy metodę, żeby ten stres, żeby tą, jak to powiedzieć, to napięcie trochę rozluźnić, a stres obniżyć. Dobrze, i teraz przechodzę do clou programu. W jaki sposób obniżyć ten stres? W jaki sposób obniżyć to napięcie? I główną metodą, którą stosuję w sporcie, jest zmiana mojego nastawienia, mojego mindsetu w takich momentach z tego poddenerwowania na tak zwany excitement, czyli podekscytowanie. Te dwie emocje leżą że tak powiem, na tym samym poziomie i w tych samych, że tak powiem, są zaszeregowane bardzo blisko siebie. Poddenerwowanie i podekscytowanie. Nerwy i ekscytacja. Nerwy, wiadomo, przynajmniej tak w moim przypadku, nie wiem jak wy to odbieracie, no to zazwyczaj kojarzą nam się negatywnie. Coś, co nas ciągnie w dół. Coś, co sprawia, że jesteśmy bardzo często negatywnie, wręcz pesymistycznie nastawieni do przyszłości. A excitement, podekscytowanie, to jak myślicie? Tak? Tak samo jak ja? Ja też myślę, że to jest coś, co może miło mnie zaskoczyć. Coś, co sprawia, że patrzę na przyszłość, no, może nie jest super pozytywnie i optymistycznie, ale tak. Sam jestem ciekaw bardzo, co się wydarzy. I tu przed chwilą powiedziałem słowo klucz. Ciekawość. Przed ostatnim wyścigiem decydującym o mistrzostwie i finalnym wyniku w regatach nauczyłem się nie myśleć o tym, jak mi pójdzie, myśleć o końcowym wyniku, a co będzie, gdy wygram, no jest okej, pozytywne nastawienie, ale ojejku, czy ja osiągnę swój cel, a może on wygra, co będzie, jak ja nie wygram, co o mnie powiedzą, co napiszą, a czy dostanę stypendium i dofinansowanie, co moi najbliżsi powiedzą i dalsi kibice. W żadnym wypadku w ten sposób nie myślę. Myślę w innym kierunku. Ja jestem ciekawy, jak to wszystko się zakończy. Wstaję rano, mam już taką rutynę swoją. Wstaję rano i pierwsze, co sobie mówię, to będzie dobry dzień. Mam przeczucie, że to będzie dobry dzień. To są pierwsze słowa, które wypowiadam. Czyli zobaczcie, od razu nastawiam swój umysł na pozytywne myślenie. Nie wiem, jak będzie tak naprawdę. <laughs> Nikt nie wie. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości. Ale dlaczego miałbym sobie nie powiedzieć takich słów zamiast o ja cię kręcę. Ale może różnie być. Jak to będzie? Jak to będzie? Ojejku, może być źle. Może być fatalnie. Oni są tacy dobrzy, ci moi rywale. A co będzie, gdy, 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 gdy i jeżeli tutaj wymienię sobie same negatywne scenariusze i tak sobie zacznę myśleć, no to sorry, w niczym mi to nie pomoże. Ale jeżeli powiem sobie na wstępie, to będzie dobry dzień, a później będę się zastanawiał, nad tym, co się wydarzy, jak to wszystko się ułoży. Będę ciekawy, czy dam radę. Skupię się na swoich umiejętnościach i na tym, co ja mam zrobić. To różnica jest niesamowita. I znów, zamiast się denerwować, mając przed oczami negatywne scenariusze, to ja zmieniam to na podekscytowanie tym, że jestem ciekawy, co się wydarzy ciekawego. I jestem podekscytowany tym, że myślę, czy w jaki sposób dobrze mogę popłynąć, w jaki sposób mogę zrobić dobrze swoją robotę. I to jest to, moi drodzy. Zmiana w naszym umyśle, tego sposobu myślenia z poddenerwowania na podekscytowanie. Z nerwów, które są zazwyczaj negatywne, na podekscytowanie, bo cieszę się, że zaraz może się coś fajnego wydarzyć. A co się wydarzy, zobaczymy. I to jest to, czego nauczyłem się w sporcie i co przenoszę na życie codzienne. Dam wam przykład. Dzisiaj jestem tutaj w Warszawie, dlatego że mam po pierwsze przed południem bardzo ważną prezentację. Przygotowywałem się do niej dosyć długo. To jest dobry znak, bo tutaj nawiązuję do tego mojego wstępu, dlaczego się denerwujemy. Pierwsze to jest to, że nam zależy, a drugie, że może nie jesteśmy przygotowani. A ja jestem dzisiaj dobrze przygotowany, więc tutaj pójdę z piersią wypchniętą do przodu na to spotkanie na pewno. I mam już ułożony cały plan. Oczywiście pewno wiele rzeczy mnie zaskoczy, bo nie jestem w stanie przewidzieć wszystkiego, co usłyszę od firmy, od osób, które w niej pracują po drugiej stronie. Ale jestem dobrze nastawiony. Ale przede wszystkim myślę pozytywnie o tym, że jest duża szansa, że to osiągnę. Zobaczymy, jak będzie. Pomimo ogromu pracy, które w to włożyłem, może się to wszystko zakończyć klapą, ale to już jakiś tam scenariusz, który zawsze biorę pod uwagę. Natomiast zamiast się denerwować i mówić sobie, ojejku, a co będzie, jak powiedzą to, albo to, albo nie przyjmą mojej oferty, to ja myślę, a ciekawe, jak się to wszystko ułoży. Ale może być bardzo interesujące spotkanie.
I to sprawia, że będę pewno mówił z innym napięciem twarzy. Ponieważ będę ciekawy i będę podekscytowany, to będę bardziej ekspresyjny, a nie stonowany. Myślę, że osoby, z którymi się dzisiaj spotkam, zobaczą we mnie dużo pozytywnej energii i takiego nastawienia, co w wielu przypadkach jest kluczowe do podjęcia decyzji na tak czy nie, bo zwróćcie uwagę też na to, że chcemy zazwyczaj przebywać z ludźmi, którzy są pozytywnie nastawieni do działania, do życia, widzą szklankę wypełnioną do połowy, tak? Dobrze powiedziałem? Chyba tak. I chcą przenosić góry, a nie widzą same ograniczenia. Ograniczenia i ryzyka trzeba widzieć, ale w racjonalny sposób, w przemyślany sposób. Więc jak widzicie, ze sportu można wiele przenieść do życia codziennego i do tego Was zachęcam. Jeżeli chcielibyście spróbować, albo do tej pory mieliście z tym wyzwanie, to Was zachęcam do tego, żeby popróbować, poeksperymentować, zmienić swoje nastawienie z tego napięcia i poddenerwowania, takiego w oczekiwaniu, co nastąpi i nastąpić mogą także złe rzeczy, żeby zamienić to na ciekawość. Bądźcie po prostu ciekawi, jak to wszystko się ułoży. A ciekawość, tak jak wspomniałem wcześniej, uruchamia u nas dużo pozytywnego myślenia, pozytywnego nastawienia i pozytywnych rezultatów na sam koniec, których Wam bardzo, bardzo serdecznie także i dzisiaj życzę. Piękny dzień przed nami. Nie wiem, czy zauważyliście, ale po raz pierwszy założyłem inną kurtkę na naszych powerwalkach. W styczniu i w lutym chodziłem w tej mojej puchówce. To jest taki płaszcz do samych kolan, gruba, ciepła, ale mnie chroniła, jeszcze z dużym kapturem, a dzisiaj założyłem już, można powiedzieć, taki wiosenny, wiosenno-jesienny. Nie myślimy na razie o jesieni, ok? Nie wypowiadamy tego słowa. Wiosenny płaszcz i mi jest ciepło. No, myślę, że też mi jest ciepło dlatego, że spaceruję sobie o poranku. Nie biegam, bo nie lubię biegać, ale sobie spaceruję. Tak jak zauważyłem to po sobie i myślę, że wy też widzieliście to wiele razy, poczuliście, to te spacery robią różnicę, robią tak dobrą robotę. Jest to po prostu dla mnie szok, że ja nie zacząłem chodzić na takie poranne spacery wcześniej.
Powinienem zawsze zaczynać w ten sposób dzień. To jest dobry nawyk, bardzo dobry nawyk. O tych nawykach to przeróżnych mówimy na naszych powerwalkach bardzo często. Wybaczcie, że nie zawsze patrzę do kamery tutaj do Was. Zresztą nie każdy z Was ogląda, tylko często też mnie słuchacie. Ale to już tłumaczę, że nie patrzę zawsze do kamery, ponieważ patrzę też na domy tutaj w tym podwarszawskim Aninie, które się nowe wybudowały na przełomie ostatnich lat, bo niektórymi ulicami dawno nie chodziłem. A to jest dzielnica, w której się urodziłem i wychowałem. A tu w niektórych domach mieszkają, albo mieszkali na pewno, moi koledzy i koleżanki ze szkoły podstawowej. Pamiętam nawet układ niektórych domów i mieszkań od środka. Ciekawe. Muszę kiedyś się odezwać do moich znajomych, moich kolegów i koleżanek z dawnych lat. No to taka trochę nostalgia mnie złapała. Ale zawsze miło powspominać dobre, stare czasy. Moi drodzy, życzę Wam cudownego dnia. Mamy dzisiaj poniedziałek. To jest ostatni tydzień lutego. Zapraszam Was na jutrzejszy Power Walk, bo przecież chodzimy codziennie. A jutrzejszy Power Walk będzie w pewnym sensie wyjątkowy. Poprowadzi go Marek Kamiński, nasz ekspert w temacie budowania odporności. Bardzo ciekawie Marek mówi o tym, co robi razem ze swoim zespołem w Kamińskiej Akademii Fundacji Marka Kamińskiego. Natomiast Marek znany jest także z dalekich podróży. I Marek obecnie jest w Azji. Wczoraj był jeszcze w Tokio i prowadził Powerwalka po ulicach Tokio. Tak. Nieźle się rozwijamy, co? Nie dość, że chodzimy w różnych miejscach, w różnych miastach, po całej Polsce tak naprawdę, to teraz weszliśmy za granicę. I Marek poprowadził wczorajszego Powerwalka po ulicach Tokio, opowiadał właśnie nam o Japonii, o Tokio. Natomiast jutro, z samego rana, będziecie mogli się przenieść dzięki Markowi do Dżakarty.
Dżakarty w Indonezji, o ile dobrze pamiętam. Jak były te lekcje z geografii, to ja byłem wtedy na regatach, więc wybaczcie. Od razu się przyznaję, że nie wszystko dobrze wiem, ale w dzisiejszych czasach łatwo wszystko sprawdzić w internecie. Jak wrócę do domu, to sprawdzę, czy Dżakarta na pewno jest w Indonezji. I także jutrzejszego Powerwalka Marek poprowadzi z Dżakarty. Ale Marek tak szybko nie wraca do Polski, bo zostaje jeszcze w Azji i przeniesie się w drugiej części tego tygodnia na wyspę Bali, no, znaną głównie z pięknych miejsc do wypoczynku. I Marek też obiecał, że poprowadzi piątkowego Powerwalka z Bali. Więc jeżeli chcecie przenieść się trochę w ciekawe miejsca razem z nami i pospacerować w różnych miejscach, to dołączajcie. <clears throat> Ten tydzień zamkniemy spacerem w Stanach Zjednoczonych, bo ja <clears throat> w czwartek lecę już do Miami. W Stanach Zjednoczonych mam regaty w przyszłym tygodniu. Słynne, legendarne regaty Bacardi Cup. I już dzisiaj też zapraszam Was na spacer po Miami. Pokażę Wam moje ulubione miejsce w tym mieście. A więc jeżeli mógłbym tak podsumować, to będzie bardzo, że tak powiem, podróżniczo w tym tygodniu. Tak wygląda właśnie nasz rozkład jazdy albo rozkład chodzenia codziennego. Dżakarta, Bali, wczoraj Tokio, Miami. No ale oczywiście też i Joanna Flis, i Maciek Dębski pokażą nam Polskę. Nie możemy zapomnieć też o naszej Europie i tego, co mamy tutaj. Całe szczęście jest już jasno, dobra pogoda, cieplej się coraz robi. Teraz myślę, że mamy około 8-9 stopni tutaj na plusie, więc jest już coraz lepiej. Zachęcam Was do rozpoczęcia dnia od spaceru, takiego 15-20 minutowego. To jest bardzo dobry, zdrowy nawyk dla ciała i duszy. I budujemy te dobre nawyki, ok? Nie wszystkie naraz, ale po trochu. Życzę Wam cudownego dnia. Dzięki wielkie i do zobaczenia jutro już w Dżakarcie z Markiem Kamińskim. Trzymajcie się. Cześć, pa.